Zaczekaj na mnie to emocjonalna i wciągająca powieść new adult, która łączy w sobie romantyzm, traumę z przeszłości i nadzieję na nowe życie. Główna bohaterka, Avery, zaczyna studia z dala od domu, chcąc uciec przed dramatycznymi wydarzeniami z przeszłości. Tam spotyka Camerona, przystojnego, pewnego siebie chłopaka, który nie daje jej spokoju, ale robi to z urokiem i cierpliwością. To, co wyróżnia tę książkę, to nie tylko chemia między bohaterami, ale też to, jak autorka podejmuje trudne tematy, przemilczane traumy, zaufanie i proces leczenia emocjonalnych ran. Avery nie jest typową romantyczną bohaterką. Ma swoje granice, lęki i bardzo realistyczne reakcje. Cameron zaś, choć pełen uroku, nie jest wybawicielem, ale kimś, kto pozwala Avery dojść do głosu i być sobą. Styl pisania jest lekki, a dialogi naturalne, z humorem i emocjami. To nie tylko romans, ale też opowieść o sile przetrwania i potrzebie bycia wysłuchanym. Jeśli szukasz książki, która wzruszy, rozbawi i zostawi cię z ciepłym uczuciem, Zaczekaj na mnie jest dobrym wyborem.